Witam Państwa w ramach projektu Bezpieczna Sieć. Kolejnym naszym gościem jest pani Anna Głowacz, doktorantka na Uniwersytecie Marii Skłodowskiej-Curie w Lublinie, ekspert w dziedzinie ekonomii, zarządzania oraz cyberbezpieczeństwa.
Dzień dobry Panu, dzień dobry Państwu.
Dzisiaj porozmawiamy sobie o spoofingu. To może zaczniemy na początek. Czym w ogóle jest spoofing?
Spoofing pochodzi od angielskiego słowa spoof, oznaczającego naciąganie, szachrajstwo. Jest to metoda ataków na systemy teleinformatyczne, polegająca na podszywaniu się pod inny element systemu informatycznego. Przestępcy i oszuści internetowi często podszywają się pod kogoś lub pod coś, aby wykraść ważne dane, np. dostęp do naszego konta bankowego. W ostatnim czasie ta metoda jest coraz częściej stosowana przez hakerów i stanowi szczególne zagrożenie dla firm posiadających w swojej infrastrukturze teleinformatycznej urządzenia w IoT, tak zwane Internet of Things.
Dobrze, to już co to jest spoofing mamy omówione. No to teraz może porozmawiamy, jaką formę może przybrać spoofing.
Ataki spoofingowe możemy różnie klasyfikować i różnie kategoryzować, w zależności od tego, jaki kanał komunikacji bądź też z jakiej technologii korzysta haker. Jeżeli chodzi o najpopularniejsze rodzaje spoofingu, jest to spoofing mailowy. E-mail spoofing to rodzaj ataku, w którym haker podszywa się pod godną zaufania osobę bądź też organizację, np. bank, naszego pracodawcę bądź też przyjaciela. Co ważne, gdy oszust wysyła maile spoofingowe, nie tylko zmienia nazwę nadawcy, ale również manipuluje adresem. Jeśli więc tylko pobieżnie rzucimy okiem na nagłówek maila, prawdopodobnie nie zauważymy, że coś tak naprawdę jest nie tak. Drugim rodzajem spoofingu jest spoofing SMS-owy. I spoofing SMS-owy jest bardzo podobny do spoofingu mailowego. Różnica tutaj stanowi przede wszystkim kanał komunikacji, ponieważ oszust w tym wypadku wykorzystuje krótkie wiadomości tekstowe wysyłane za pośrednictwem sieci komórkowej. Ten rodzaj spoofingu jest już rzadziej wykorzystywany, ponieważ po prostu też korzystamy częściej z komunikatorów internetowych. Kolejnym rodzajem spoofingu jest spoofing telefoniczny i on polega na wykorzystaniu odpowiedniego oprogramowania do zmiany numeru telefonicznego bądź też nazwy przychodzącego połączenia, które pojawia się nam na wyświetlaczu. Przestępcy podszywają się na przykład pod pracownika banku, dzwoniąc z autentycznych numerów infolinii bankowych i w ten sposób próbują wyłudzić od nas takie informacje jak na przykład numer PESEL, nazwisko panieńskie matki bądź też kody SMS do autoryzacji transakcji niezbędnej do na przykład utworzenia odbiorcy zaufanego, co w konsekwencji grozi przejęciem naszego konta i w najgorszym przypadku utratą środków.
A jakie działania należy podejmować, aby nie paść ofiarą spoofingu?
Musimy pamiętać, że nie zawsze numer czy też nazwa, jaka pojawia się nam na wyświetlaczu telefonu, rzeczywiście identyfikuje osobę nawiązującą z nami połączenie.
Również maile, które przychodzą do nas, nie zawsze pochodzą od wiarygodnego nadawcy. Tak, wiem, brzmi to dziwnie, ale zastosowanie zasady ograniczonego zaufania w przypadku np. odbierania połączeń przychodzących może naprawdę ocalić nas przed podstępem złodziei i oszustów. Wracając do spoofingu telefonicznego, samo odebranie takiego połączenia o niczym oczywiście jeszcze nie przesądza. Kluczowe jest to, jak tak naprawdę potoczy się rozmowa. Oszuści stosują różnego rodzaju podstępy, aby wyłudzić od odbiorcy dane osobowe, które później zostaną wykorzystane w celu opróżnienia np. konta bankowego bądź też zawarcia niekorzystnych umów. Oczywiście ofiara dowiaduje się o takiej sytuacji dopiero po pewnym czasie.
A jakie są przykłady oszustw metodą na spoofing?
Jedną z takich głośniejszych spraw, która miała miejsce w ostatnich miesiącach, było podszywanie się oszustów pod Urząd Ochrony Danych Osobowych. Przestępcy, podając się za pracowników Urzędu Ochrony Danych Osobowych, próbowali w ten sposób wyłudzić wrażliwe dane od swoich rozmówców. Niestety, równie dobrze na wyświetlaczu naszego telefonu możemy zobaczyć nazwę np. naszego banku, instytucji zaufania publicznego bądź też bliskiej nam osoby. Dlatego też apeluję o ostrożność i weryfikację dzwoniącego na tyle, na ile jest to możliwe.
A czy możliwe jest wprowadzenie różnych mechanizmów przez państwo, które zablokują podszywanie się pod inne instytucje, aby ograniczyć oszustwa metodą spoofingu?
Niestety, z punktu widzenia technicznego i technologicznego, zarówno operatorzy telekomunikacyjni, jak i organy państwowe mogą jedynie bezradnie rozłożyć ręce. Przestępcy posługujący się dostępnymi rozwiązaniami technologicznymi są w stanie wprowadzić tak naprawdę każdy dowolny numer, który pokaże nam się następnie na wyświetlaczu. Wszystko tak naprawdę odbywa się w sieci i zablokowanie tego typu działań jest obecnie niemożliwe.
A w jaki sposób przestępcy wykorzystują metodę spoofingu, manipulując potencjalną ofiarą?
Technologia spoofingu to jedno. Drugim problemem jest wykorzystywanie różnego rodzaju mechanizmów socjotechnicznych, które pozwalają oszustom zmanipulować potencjalną ofiarę, często tak naprawdę niczego nieświadomą. Wyświetlanie się numeru banku, urzędu czy też nawet policji sprawia, że osoby bezkrytycznie przyjmują wszystkie informacje oraz udzielają odpowiedzi na każde pytanie. Dlatego tak ważne jest zastosowanie zasady ograniczonego zaufania. Czasem wystarczy prośba o telefon w późniejszym czasie. Jeśli rozmówca zacznie wywierać na nas presję czasu, możemy być niemal pewni, że mamy do czynienia z oszustwem.
Dziękujemy za dzisiejszą rozmowę. Moim i Państwa gościem w ramach projektu Bezpieczna Sieć była Anna Głowacz, doktorantka na Uniwersytecie Marii Skłodowskiej-Curie w Lublinie. Dziękuję.
Dziękuję Panu, dziękuję Państwu.